Hej, witam was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Kolejny dzień, kolejne zbiórki. Dzisiaj w innej scenerii. Takiej troszeczkę zawsze w tej trasie tutaj jeżdżę z rana. Chciałem wam serdecznie podziękować za e, tysiąc subskrypcji. No teraz było dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to już tysiąc. Łapki w górę, komentowanie, e, aktywność, super, jesteście fajni, kochani. Dziękuję tym, co dali obserwację, dali subskrypcję i co? Lecimy dalej, kochani. Nie zatrzymujemy się. Yy, co tam jeszcze? Będziemy nagry-, będę nagrywał to, co nagrywam, z różności, z zbiórek, z trasy. Niedługo się teraz cieplej zrobi, to będzie, będzie troszkę czy, yy, trasa puszkowo-rowerowa. Coś w tym stylu na pewno. Yy, dzisiaj u mnie jest deszczowo, taki może nie deszczowo, taka mglista pogoda, jak widać na filmie. I co jeszcze? No i taki teren chłodno, wiadomo, okres chłodny. Taka pogoda na choroby grypowo inne. I co? Super, że jesteście. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej i polecam więcej subskrypcji dalej, bo jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajnie to skacze, <laughs> śmiesznie, ale wbiłem ten tysiączek dzięki wam. I co? Super, że jesteście. I pewnie codziennie wpadną filmiki, pewnie shortsy. I co? Chciałem wam jeszcze raz podziękować. Życzyć wam miłego czwarteczku, ciepłego. I jak zawsze dziękuję, dziękuję. Lecimy dalej. Mój cel osiągnięty tysiąc. Może tam być tysiąc coś, żeby było równie tysiąc. Jak będziecie chcieli, to sami zostawicie subskrypcję, komentarz, łapkę w górę. I co, kochani, do następnego. Koleżanko i kolego, i jeszcze raz wam dziękuję. I lecimy, nie zatrzymujemy się, lecimy swoim tempem. I co, trzymajcie się. Na rowerze zbieram złom.